Witam Państwa i zapraszam do obejrzenia kolejnego programu Nasz Sportowy Tydzień. Na wstępie, na dobry początek, krótka reklama naszego sponsora.
Centrum Ubezpieczeń Almar, Alina Borowska i Marcin Lędzian mieści się przy ulicy Kościuszki dziesięć w Działdowie. Firma prowadzi ubezpieczenia komunikacyjne, majątkowe, na życie, rolne, firmowe oraz podróżne. Biuro Centrum Ubezpieczeń Almar jest czynne od poniedziałku do piątku w godzinach od siódmej trzydzieści do szesnastej trzydzieści, a w sobotę od godziny dziewiątej do trzynastej. Zapraszamy.
Informacje sportowe rozpoczynamy od tenisa stołowego. We wtorek, trzynastego grudnia, Dekorglass podejmował we własnej hali zespół Neu-Ulm z Niemiec w ramach rozgrywek Ligi Mistrzów. Oj, co to był za mecz! Poziom gier na najwyższym poziomie, w szczególności w wykonaniu Jakuba Dyjasa. To, co pokazał nasz zawodnik, to gra kosmiczna, nie z tej epoki. Najpierw pokonał Szweda Moregarda po pięciu setach, a w drugim swoim pojedynku wygrał z Japończykiem Harimoto, także po pięciu setach. Warto podkreślić, że Szwed to aktualnie piąta rakieta świata, natomiast Japończyk to numer dwa na globie. Jakub Dyjas pokazał w tych pojedynkach prawdziwą tenisową poezję. Pozostali nasi zawodnicy, Jonathan Grot oraz Kai Konishi, przegrali swoje pojedynki, ale także zasłużyli na duże brawa. Ostatecznie wygrała drużyna z Niemiec trzy do dwóch i awansowała do półfinału Ligi Mistrzów. Cztery dni później Dekorglass rozegrał następny mecz w Portugalii ze Sportingiem Lizbona. Dwa pojedynki wygrał Grot, a jeden Dyjas. Przegrał natomiast Konishi oraz drugą swoją walkę Dyjas. Ostatecznie wygrał Dekorglass trzy do dwóch. Nasza drużyna zajęła w swojej grupie drugie miejsce i awansowała do rozgrywek Pucharu Europy. W tych rozgrywkach zagramy w styczniu w ćwierćfinale mecz i rewanż. Piłka nożna pań. Polonia Iłowo rozegrała w niedzielę we własnej hali mecz w ramach rozgrywek Pucharu Polski. Rywalkami naszych pań był Stomil Olsztyn. Wygrały Stomilanki, Stomilanki trzy do zera, ale Iłowianki pokazały się z dobrej strony. Mamy nadzieję, że jeszcze wielokrotnie będziemy mogli przekazywać dobre wieści o występach naszych piłkarek z Iłowa. To był bieg numer dwieście czternaście. W sobotę w Malinowie dwudziestu uczestników zaliczyło kolejny bieg na pięć kilometrów. Jako pierwsza na mecie zameldowała się Martyna Konarzewska, a wśród panów najlepszym okazał się Piotr Cieślewski, dla którego był to debiut w biegu w Malinowie. Następne spotkanie biegaczy w sobotę o dziewiątej.
Na działdowskim lodowisku w minioną niedzielę rozegrano turniej hokejowy o Puchar Burmistrza Działdowa. Startowały cztery zespoły. Kolejność turnieju: Orły Przasnysz, Stalowe Rekiny Działdowo, Borsuki Olsztyn, Żelazne Tygrysy Ostróda. Tenis stołowy pierwsza liga. Drużyna rezerwowa działdowskiego Dekorglasu rozegrała mecz pierwszej ligi z Morlinami Ostróda. Jest to kandydat do powrotu w szeregi Superligi. Wygrała zdecydowanie drużyna z Ostródy dziesięć do zera. W naszym zespole wystąpiła młodzież: Michał Lipowski, Kryspin Stolarczyk i Adam Piotrowski. Grał także w meczu trener Kamil Kurowski. W sobotę dziesiątego grudnia w Ostródzie odbyły się, odbył się mikołajkowy turniej dzieci w judo. W turnieju uczestniczyło blisko czterdzieści osób, wśród nich także z naszego powiatu, z gminy Rybno. Miejsca naszych reprezentantów. Pierwsze Ania Leśniewska, Agnieszka Kowalska, Nikodem Lędzion. Drugie miejsce Nadia Kaczmarska. Trzecie miejsce Amelia Ćwiek. Wszyscy z S P Koszelewy. Szymon Sałacki, pierwsze miejsce, Marcel Gburski, Lena Sławińska, Alan Szynaka, Weronika Muzińska, drugie miejsce. Wszyscy z S P Żabiny. Halowe rozgrywki piłkarskie w Lidzbarku. Rozegrana została piąta kolejka rozgrywek. Oto wyniki. Old Boy Lutocin, Kumple trzy do trzech, Kumple F C Lamaga trzy do trzech, Lambada Bryńsk F C Driver zero do sześciu, Young Boys Lidzbark, Old Boy Lutocin dwa do jednego, Actimel Super Sajanie dwa do siedmiu, Amok F C Poseteczce cztery do trzech, Black Squad B W B pięć do zera. I to już wszystko w naszym dzisiejszym programie. Dziękuję Państwu za uwagę. No a my tradycyjnie żegnamy się hasłem: Ukraina ciągle walczy. Chwała Ukrainie. Do widzenia Państwu.